Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Rozpoczynamy dzisiaj drugi sezon łażenia po ciemnym lesie z Szalonym Kolekcjonerem i robienia unboxingów. Jak widzicie, w zeszłym roku bywało różnie, było fajnie, było mniej fajnie, było strasznie, mniej strasznie. Gdzieś tam z tyłu są zakopane jeszcze karty z zeszłego sezonu. Kiedy się odkopiemy, zobaczymy, co z tego wyszło. Idąc tutaj do lasu, idąc na tą moją nocną włóczęgę, tak ćwiczę moją silną osobowość, <laughs> oczywiście żart, wszedłem do Kerfa i znalazłem jeszcze w sklepie, w kiosku w zasadzie 8 gazet Bravo Sport. Postanowiłem 4 zostawić na miks porównalny, no może być porównalny z Biedronką, natomiast 4 Bravo wziąłem ze sobą i będziemy je otwierali. Zobaczymy, co trafimy. Jak wiecie, ostatnio Bravo wrzuciło nam piękną, wielką limitę. To jest Thiago Silva, zapewne każdy z Was już ją ma. Zobaczcie, kamera nawet go nie łapie. Tak fajny chłopak. O, w końcu. Dobra, oprócz tego mamy jeszcze Ikera Casillasa, który wrócił do łask w reprezentacji Realu Madryt. Także wyciągniemy sobie najpierw saszetki, a później, wow, sorry za moją rękę, a później zrobimy unboxing czterech z nich. Mam nadzieję, że trafimy coś fajnego. Jest strasznie, jest w zasadzie ponuro, zimno, ciemno. Dobrze, że jeszcze komarów nie ma. Pamiętacie, w zeszłym sezonie największą moją bolączką były komary. W tym sezonie na razie ich nie ma, więc jest fajnie. W oddali tylko słychać autostrady, natomiast tutaj jest ciemno, zimno i ponuro. Mam nadzieję, że na dziki się nie nadzieję, bo słyszałem, że ostatnio buszują za jedzeniem. Zobaczmy, wyciągnęliśmy 4 saszetki. Mamy tak, mamy Iniestę, Messiego i 2 razy Falcao. Zacznijmy od Falcao, z tego względu, że występuje podwójnie. Oczywiście wszystko będziemy chowali do mojego magicznego plecaka, żeby nie nabrudzić tutaj panu w lesie. I zaczynamy od... Ojeju, coś ta kamera jakoś bzikuje ostatnio. Od Dawida Villi. Super, super sezon. Świetny zawodnik. HCB, zawodnik Japan, <laughs> czyli Japonii. Mamy tutaj bramkarza z Rosji. Tutaj bardzo młodo wygląda ogólnie. Na przykład na poprzednich kartach kojarzę go, że wyglądał dużo, dużo inaczej. Martinez z Kolumbii, Müller. I na koniec mamy coś szorstkiego. Mam nadzieję, że to nie jest ekspert. Nie, to jest Defensive Rock. Ignaszewicz, tak? Chyba tak się to czyta. Zrobimy jeszcze drugiego Falcao, będziemy mieli z nim spokój.
Otwieramy, patrzymy, szukamy. W razie jakiegoś nagłego ataku dzików będziemy uciekali. Mamy Okazaki, zawodnika Japonii. Oj, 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 czy tylko ja mam takie wrażenie, czy wam wszystkim w Brawo trafiają się właśnie takie padaczkowe karty. Oczywiście nie brakuje komentarzy pod moimi filmikami, że ja kupiłem jedną gazetę, ja kupiłem trzy. Wszyscy trafiamy double. Oczywiście moim zdaniem to jest blef, także no, otworzyłem już około 500 saszetek i wiem, jak to wygląda, także w cuda nie wierzę. Wyrywa nam się Messi teraz do unboxingu. Messi to jest saszetka numer 3. Zobaczmy, co trafimy tym razem. Mam nadzieję, wow, już nie mam nadziei. Mamy Bankstona, czy jakoś tak, gościa, który całe życie patrzy w niebo. Nie wiem, czy czeka na deszcz, nie mam pojęcia. Oprócz tego mamy tutaj pewnego Greka, uśmiechniętego zresztą. Mamy Italczyka, Ramosa i Jonesa, Phil Jones. No i Iniesta. Albo ty, albo nikt inny. Czy Iniesta uratuje nam unboxing? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Zobaczmy. Wow, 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 już wiemy, że nie będzie kart najbardziej pożądanych przeze mnie, ale zobaczymy, co trafimy. Mam nadzieję, że to będą dobre karty. Mam też taki pomysł, aby wrócić do unboxingów Match Attax. Wow, i mamy Fansa i to jest Endo, zawodnik Japonii. Mam taki pomysł, żeby wrócić do unboxingów Match Attax 12-13 w lesie. Pamiętam, że one były właśnie najciekawsze. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Ja tymczasem będę się zwijał, będę szukał drogi do domu. Mam nadzieję, że nam się uda. Zobaczcie, w zasadzie teraz kamera jest skierowana w niebo, nic nie widać. Nic nigdzie nie widać. Pozdrawiam Was serdecznie. Szalony kolekcjoner. Cześć!